Ta się nazywa. Ta Bugi Bomba z Fortnite. Tak, Bugi Bomba po prostu sprawia, że jak kogoś wrzucisz, to tańczy jak szalony, tańczy jak szalony. Pi. Tak, tańczy jak szalony. Um, tych youtuberów, których polecam, to jest Luferek, Wojan, Parion, Kati, Matruner, S K K F, Wojan, Freeze, Trąba Bomba. No i już chyba powiedziałem, ale cel na dziś to jest pięćdziesiąt tysięcy łapek w górę. Mam nadzieję, że dobijecie. I będzie odcinek z moim kolegą Nikodemem. Proszę, to jest jego ikona. Taka, o. Ale chyba nie powinienem pokazywać twarzy. Usuńcie sobie nią e, z głowy, bo ja jestem takim youtuberem, co takiś pokazuje nagrać jakiś. I to by było na tyle. Później będzie odcinek właśnie z nim. Dziękuję za oglądanie.